Witam wszystkich serdecznie. Tu przeciwnikom piszę hihi. Tu zalicytuję, no powinienem coś zalicytować. 5 i 5, 10, 12. No jedno trefl. Kamer. Kto to jest Kamer? Kamer to mój groźny przeciwnik. Her E E E Sahib Olam Turk. Aha. Po lewej raz Brar. Nowicjusz 5000 Jerbytan. Po prawej z Turcji. Jaki sympatyczny pan w czapeczce. O. Piki grają. To trzeba spasować. Może zagrają 4 piki. Mój ma wist. Mam kontrę na 4 piki. Mój pan ma 5000 loginsów. No to 3 bezatu, jak mu jest taki silny. Ja nie wiem, jak to można tak licytować. Trzymam piki tyle razy, ile trzeba. I zawistował w karo. O. Dobrze, że... Dlaczego zawistował w karo, a nie w pika? No ten już nie powinien mieć tutaj kar. O. Wyimpasował mi jeden figur pikowy, a drugi figur pikowy już nie wyimpasuje. O! O, jak ładnie. Puśćmy dziewiątkę kier w koło. Wygram te 3 bezatu. Jak trafię króla tref, to wygram. Spróbujmy. Po prawej była dama pik. No, figury kierowe są. Ten ma jedną figurę kierową. Nie ma znaczenia, dobry człowieku. Co kładziesz? Biorę 3 kierowe. Karową to 4, pikową 5. Muszę wziąć 4 treflowe. Ajajaj. Ten miał damę karo. Co to jest? A, poszło. Dokładamy. Puścił, ma jeszcze jedną figurę. Mhm. Mają po 4 piki. Mhm.
Miał jeszcze jednego pika drań. O, karo wyrzucił, dobrze. Jeszcze miał jednego pika drań. Skąd on miał tyle tych pików? Przegraliśmy 2 i 2. Wist karowy mnie zamordował, a wist pikowy? Trzeba było raz pika... No powiedzmy se pas. I spójrzmy tu tak. Dwa kiery, nie będę się wygłupiał. Ile lew mogłem wziąć? Trzy kierowe. A, król tref źle leżał. Kara rozegrałem dobrze. Po prawej był król koro. Do oddania karowa. Kontrę powinienem dać. Do oddania była karowa, dwie kierowe to 3. Pikowa 4, treflo. Nie do wygrania było. No powinien zawistować w kiera. Rzucam byle co, bo on i tak nie patrzy na to, co rzucam. Powinien mieć asa na taki wist, więc muszę zachować dziesiątkę. Widać, że trzeba zagrać w kiera. No i trzeba zagrać w kiera. No i co ja na to poradzę? Że on nie zagrał w kiera. As? A skąd on wiedział, że po wejściu przeciwnika to był transfer? Po wejściu przeciwnika nie gramy transferami, no ale trudno. No i daj w kiera. No gdzie w karo?
Nie wiem, po co on w pika gra. No ta no w kara kierowe były do ściągnięcia. Dwie kierowe były do ściągnięcia. Teraz jednego kiera wyrzuci. No, drugiego kiera wyrzuci. Było bez jednej. Dużo przegraliśmy. 9 i 5. Wist kierowy. Spasuje. W zasadzie powinienem, żebym wiedział, że to transfer, to bym te dwa kiery skontrował. Po prawej z pan Turcji, po lewej. A, sami panowie z Turcji grają. We trzech przeciwko mnie. Pas. Się świetnie rozumieją. Nagle se dwa piki, powiedział. Kogoś powinienem wyrzucić z tego stołu. Dwa bez atu nie jest takie bezsensowne. A z kontrą może się uda. Zobaczymy, z czym ten szedł dwa piki. Oj, oj, oj. Oj, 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 tam się odkłada. Dwa piki se z jednym asem wszedł. Oj, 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 może wypadnie dziesiątka pik. Mam tylko jedno dojście do stołu. Wypadła. Karo się odłożyło. Dwa piki se wszedł. Z szóstą dziewiątką. Ja mu podziękuję. Może wypadnie dziesiątka. Nie wypadła dziesiątka pik. Ajajaj.
Dwa piki se zagrał. 8 tylko przegraliśmy. Walerii. Trzeba napisać. Hi. Wal. Przywitać się ładnie. Uciekła. Nic w karcie nie ma. Uciekła, nic w karcie nie ma. Te dwa karo byłby dobry zapis, gdyby spasował. Byśmy wygrali. Byśmy nie wzięli w karach, byśmy nie wzięli, byśmy wzięli jedną treflową i jedną kierową, ewentualnie przebitka, no i karową. Trzy lewy byśmy wzięli, trzy bez za to im szło. Kto to jest Megero? Eugeniusz Meyer, Poland. No nie no, ta zniewaga wymaga kontry. Cztery trefle też wymagają kontry. Partner zawistuj. Koniewkiera. Wistuj w pika. No, pan Eugeniusz zlitował się nade mną. Albo w singla karo wistuj, panie Eugeniuszu. W singla karo, bardzo dobry wist. No dobra, trudno, będę chodził w piki. Zostało 12 kierów.
Zostało 11 kierów. No niech przebije. Może mój ma... Zostało 10 kierów. Zostało 9 kierów, a ja mam lewe. Szpika, pięknie. Zostało 8 kierów. Zostało 5 kierów. No i ma ostatniego kiera. 2 i 4 tylko wygraliśmy. Mieliśmy 4 piki do wygrania. Aj, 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 aj. No to nie jest na 5 lew, to nie jest wejście. 2 piki. Mógł wejść spokojnie pik. A potem powtórzyć kolor. No trudno, wygraliśmy. W bezatu braliśmy. A, w piki oddawaliśmy pika. Na dziesiątkę. No można 2 kiery oddać, jak się nie trafi. 5 karowych, 5 pikowych, 10 i król tref pod impasem. Z tamtej strony nie było. Jak będziesz pisał Sedat faster, to cię wyrzucę. Tu Sedar pisze faster. Ja nie wiem, co znaczy faster. Powinienem powiedzieć 3. 3 karo. Ajajaj. Za dużo herbaty miałem.
Oj. Jeszcze raz napiszę faster, to go wyrzucę. No dawaj w karo. 4, 5, 6, 7. Jeszcze gdzieś jedno jest. 12 kierów zostało. Co mój nie ma? Nad czym on myśli? 8 kierów zostało. Może ma słabe połączenie. O, już z tego zapomniałem. 4 kiery zostały. Ten powinien mieć... Jeszcze ściąga? Nie, nie. No raz przebił. 8 to 9. 1 kier został. Nie, no to teraz zostały 2. Nie, no mój miał 3, ja 2, a tamten raz przebił. To se zagram w karo zara. Teraz wezmę i zagram w karo. Trefle mi się złożyły, został mu 13 trefl. Nie ma już kiera? To dobrze policzyłem, że nie ma. No i tu będzie grał z podasa. Więc mój ma szansę na dwie lewe. Oj. Oj.
Karo, trefl. Trefla daj. O nie. Co mój ma biorącego pika? Miał. Pięknie. 0,9 wygraliśmy. To gramy. Czy nie rozlewam herbaty? A co mi tam? Jedno bez atu. Takie międzynarodowe otwarcie. Najlepsze międzynarodowe otwarcie, jedno bez atu. Pyta o starszą czwórkę. Dwa kiery. Czwórka kier. Dobrze, że zgłosiłem czwórkę kier. Dwie treflowe oddaję na starcie. No, dał mi lewe. Nie oddaję dwóch treflowych na starcie. Ale muszę oddać dwie pikowe. To szybko. Zróbmy to szybko. Olera! Co ja zrobiłem? Jaki bezmyślny jestem. Było do wygrania, teraz już nie wygram. Wygram. Tylko muszę z tamtej strony zagrać. Wyimpasować ósemkę.
Impasujemy ósemkę. Wyimpasowaliśmy ósemkę. 7. Jeszcze raz, jeden bez atu, tę dobrą odzywkę trzeba licytować. Nie bawić się. 3 i 2 wygrałem. Spadnięcie króla pik okazywało, że jest singlowy, więc zastawiała się dziewiątka. Dobrze, że nie odblokowałem kar od razu. Nie mam starszej czwórki. Nie wiem, po co przeciwnikom dajemy informację, że nie mamy starszej czwórki. Może już nie zrobię takiego głupiego błędu jak przed chwilą. No, 4 pikowe dostałem i bardzo dobrze. Co 4 nie. Trzeba trefle grać. A trudno. Dama, dama. Nie ma damy. Do waleta. I liczymy trefle. 9 trefli zostało. A niech weźmie i zagra w kiera. I niech zagra kiera.
Dobra, trefle musimy zostawić na później. Trefle spadły tylko 4. Zostały u nich... A no właśnie. Trefle spadły tylko 4. Ile mam? Raz, dwa, trzy, cztery. Potrzebuję jedną. No to zrobimy to tak. To jest tak. Piąta, szósta. 8, 9, 10. O, no to zrobimy tak. I tego jeszcze sprawdzimy, co się odrzuci. Ten jest w małym przymusie. Odrzucił karo. Aha. Sprawdzimy, czy ma króla. Miał. I przymusik zrobiliśmy. Na koniec. No, pięknie się udało. Pikowo-karowy. Niektórzy brali plus 2. Jak to można było wziąć plus 2? Kierowego nie dostawali.
A może w piki im grali? A, bo treflowe można było wziąć 5. No nie mam nic w karcie, to pora, żeby skończyć. No to kończę.